Siema, z tej strony Koksik. Dzisiaj pokażę Wam, jak wyglądają różne rzeczy na poziomie drugim. Jest obok mnie też gracz Clash of Clans, Kacper. On jest lepszy, bo gra dłużej. Może też będzie nagrywał. Dobra, budujemy. Tu będziemy kanon ulepszać. Tu ulepszymy Gold Storage. Dobra, zrobimy jakiś atak, nie? O, mamy. O, tu jest jakiś koleś. My damy tu dwóch magów. Niestety. Dobra, moje barbariany niszczą i moje magi. Teraz zniszczone czterdzieści siedem procent. Biorę złoto. Zaraz będą brać eliksir. Jeszcze jeden mag został, który się przyda na gobliny, które, które będziemy atakować. No jak widzicie, magi atakują eliksir i barbariany. Teraz będziemy atakować Builder Hut i ognisko. Builder Hut zniszczony. Zaraz będzie sto procent. Dajemy jeden home. Mamy fulla. I robimy szesnaście barbarianów. Nie mamy już burgerów, bo poczekać trochę. Poczekamy na ludzi.
Dobra, patrzymy. Barbarian level pierwszy. Mają damage'a na level pierwszy osiem. Hit point cztery S. Czyli, no nie, czterdzieści pięć. czterdzieści pięć H P. Czyli płaci się za nie dwadzieścia pięć eliksiru. No, trochę mało. A nie, to nie wiem, co to znaczy. Grunt, nie wiem. Robią się, no szkolą się dwadzieścia sekund. Speeda mają szesnaście. Dobra. Dobra, patrzymy na archerów, które będziemy ulepszać. Mało mają damage'a. No o jeden mniej niż Barbarianów. Mają dwadzieścia hit pointa. Strasznie mało. pięćdziesiąt eliksirów się za nie płaci. Robią się, no szkolą się dwadzieścia pięć sekund. Mają dwadzieścia cztery speeda. Najwięcej z baraków. Okej, nie. Gobliny mają najwięcej. Teraz zobaczymy, ile się robi jeszcze kanon. dziesięć minut. Dobra. Koniec. No. Będzie może kolejny odcinek za dwadzieścia pięć minut. Do widzenia.